Wyobraź sobie, że budzisz się o czwartej trzydzieści nad ranem i wiesz, że to już koniec. Jedyną myślą, która ratuje cię przed szaleństwem, jest nadzieja, że ten koszmar wkrótce minie. Ale on nie mija. A ty musisz zmierzyć się z ciszą. Po wszystkim. Zapraszam Was do odsłuchania pierwszego rozdziału powieści o świecie, który przestał słuchać ostrzeżeń, o błędzie, który popełniliśmy my wszyscy i o dniu, który nie miał nadejść, a mimo to nadszedł i wszystko się zmieniło. Dziękuję, że tutaj jesteście. Jeśli poruszy Was ta historia opowiedziana ustami autora, podzielcie się proszę tym słuchowiskiem z innymi. A teraz zapraszam Was, zanurzmy się w dźwiękach dnia, który nie miał nadejść. Prolog. Dlaczego świat, jaki znamy, przestał istnieć? W którym momencie naszej wędrówki popełniliśmy błąd? I dlaczego na rozstajach wybraliśmy niewłaściwą drogę? By odpowiedzieć na te pytania, należy cofnąć się do roku dwa tysiące osiemdziesiątego dziewiątego. Być może, drogi czytelniku, zastanawiasz się, dlaczego użyłem słowa cofnąć, pisząc o wydarzeniach, które z naszej perspektywy jeszcze się nie wydarzyły. Już wyjaśniam. Ponieważ rok ten jest początkiem całej opowieści, którą chciałbym Ci przekazać. Uznajmy go również jako punkt odniesienia, zarówno do tego, co być może nas czeka, jak i do tego, co stało się już nieuniknione. Technologia, jaką człowiek rozwijał przez dekady przy współpracy z coraz potężniejszą A I, zatrzymała się w punkcie, w którym przestała służyć wszystkim, a stała się narzędziem w rękach kilku tysięcy wybrańców, wskazanych przez ukryte algorytmy, stworzone na potrzeby największych korporacji. Elity patrzyły apatycznie, jak odrzuceni żyli w przeświadczeniu nieuniknionej zguby, zmęczeni codziennością, obojętni na kolejne ostrzeżenia, płynące z każdej możliwej strony, ponieważ uparcie wierzyli, że los da im szansę na długie życie zakończone lekką śmiercią. Ostatnią dekadę stulecia można by uznać za okres globalnej depresji, ale również za zapowiedź czegoś zupełnie innego. Czegoś, co miało narodzić się na ruinach naszej cywilizacji. Doniesienia o zbliżającym się konflikcie z początku roku przycichły. Znikając z nagłówków gazet, zostały zepchnięte do małych wzmianek pomiędzy blokiem sportowym a notowaniami giełdowymi. Klincz się pogłębiał.
Ziemia, kolebka życia, wkrótce stać się miała jego grobowcem. Niespełna dziesięć miliardów mieszkańców błękitnej planety wyrwało się z otępienia dopiero w połowie kwietnia, gdy świat obiegło oświadczenie jednowładcy imperatora Chin Chi Lung Dong Sunga. Ogłosił on gotowość Zjednoczonych Narodów Azji i Bliskiego Wschodu do konfrontacji kinetycznej z zachodnim agresorem w przypadku niewycofania się sił NATO z północnego Pacyfiku. Sojuszowi dano tygodniowe ultimatum, niepodlegające negocjacjom. W tym samym oświadczeniu imperator ogłosił, że era dominacji zachodnich kolonistów dobiegła końca i z dumą ogłosił, że Chiny ukończyły pracę nad bronią zdolną unicestwić cały świat. Było to jednoznaczne z wypowiedzeniem wojny. Wiadomość ta obiegła kulę ziemską z prędkością światła, pochłaniając uwagę wszystkich jej mieszkańców. Media biły na alarm. Prasa, socjal, radio prześcigały się w apokaliptycznych tytułach. Chiny zniszczą świat. Europa wycofuje się z sojuszu. Czy to już koniec? Grzmiały tytuły. Świadkowie tych dni pozostawili jeden przekaz. Niemy krzyk rozpaczy. Dokonaliśmy samounicestwienia.